Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock i wybaczcie, jeżeli dzisiejszy materiał będzie chaotyczny, ale mam do tego prawo, ponieważ jestem niezwykle podekscytowany i za chwilę zrozumiecie dlaczego. Mój Boże, pewnie, że się zrozumieli widząc tytuł. Dodatek do Battlefielda trzeciego został ogłoszony i to nie tylko jeden dodatek, ale dwa, trzy? Tak czy siak będziemy mieli zdecydowanie co robić i fantastycznie, że to są innego rodzaju dodatki niż te, które mieliśmy w Battlefield Bad Company dwa, kiedy to po prostu były odblokowywane mapy i było to nazywane pełnymi dodatkami. Nie podobała mi się ta akcja, no ale zawsze było trochę roz-, rozrywki dodatkowej. Co tym razem? Dostaliśmy niedawno Back to Karkand. Fantastyczna, fenomenalna zabawa, co zresztą możecie zobaczyć na moich gameplayach. Zresztą to, co teraz widzicie w tle, to też jest Back to Karkand. Musiałem coś wrzucić tak na szybko, no bo jeszcze brakuje o informacji o najnowszym dodatku. A jak się będzie nazywał? Battlefield Close, Close Quarters, czyli walka na bezpośrednią odległość. Cudownie i wspaniale! Battlefield trzy oferuje fenomenalnie duże mapy, ale jednak najwięcej radości sprawia mi walka na krótki dystans. Może nie tylko, może nie, mimo że gram często snajperem, ale nie tylko na krótki dystans, ale raczej na zamkniętych przestrzeniach. To będzie coś wspaniałego i fantastycznie, że to zostało wprowadzone. Zdecydowanie deweloperzy rzucają okiem na to, na jakich serwerach, jakie rozgrywki się toczą i jakie mapy ludzie preferują. Niewątpliwie ten dodatek jest jakoś zdeterminowany przez to, co ludzie robią i w co grają. Bardzo mnie to cieszy. Poza tym w tych wąskich przestrzeniach, które otrzymamy, uzyskamy też możliwość walki, poruszania się w pionie, w poziomie, czyli to, to co normalnie jest, znaczy w poziomie normalnie poruszamy się po budynkach, tu w pionie, więc może jakieś szyby windy, może jakieś schody, tego typu atrakcje, mnóstwo miejsc, w których można mm, zostawić pułapkę. O, będę się fantastycznie bawił claymorami, coś czuję. Oczywiście nowe bronie do odblokowania, nowe tryby walki, no, no, cuda, cuda. Yy, fantastyczna sprawa. Co jeszcze ciekawego, w tych obszarach zamkniętych mają nas, ma, ma tym obszarom towarzyszyć destrukcja otoczenia. Oczywiście pewnie nie na taką skalę jak na obszarach otwartych mieliśmy do czynienia, no bo raczej mało prawdopodobne, żebyśmy w końcu w ogniu walki zawalili cały budynek, w którym bijatyka będzie się toczyć, ale kule mają robić dziury w ścianach, te odpryski mają padać na ziemię, to wszystko ma nam się walać pod nogami, filary mają pękać pod ogniem od strzału, z każdej strony może nas zaatakować przeciwnik. No wygląda to e, fantastycznie i zresztą czujecie w moim głosie e, to poważne podniecenie tym faktem. Jest to jeden z, jed, jest to jedna z ciekawszych zapowiedzi, jeżeli chodzi o sieciowe strzelaniny. Na coś takiego czekałem i mam nadzieję, że będę się w tym świetnie bawił. Zobaczymy, czy e, deweloperom być może sięgają trochę po takie podobieństwa do Call of Duty Modern Warfare trzy. Spokojnie, nie denerwujcie się, jeżeli używam takich porównań. Jednak Modern Warfare trzy ma swoje zalety. Tymi zaletami jest taka gwałtowna dynamika, która potrafi wciągnąć, nie ma żadnych wątpliwości. No ale natomiast Battlefield trzy oferował do tej pory coś innego. Być może sięgają po te wypróbowane przez innych deweloperów rozwiązania. Będzie ciekawie. W przyszłym tygodniu pojawią się pierwsze screeny, pierwsze wiadomości dokładniejsze na temat dodatków, do, na, na temat tego dodatku, więc ja będę absolutnie informował na bieżąco o tym, co się dzieje. Co jeszcze? Zapowiedziano również następny dodatek dotyczący, nie pamiętam dokładnie nazwy, wpiszę wam w opisie, wybaczycie mi oczywiście, mam nadzieję, to drobne niedociągnięcie. Tak czy inaczej, będzie to do-, dodatek oparty bardziej na otwartych polach bitew. Nowe czołgi, nowe pojazdy, nowe możliwości zdobywania sprzętu do, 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 do tych pojazdów bojowych. Też fantastycznie się zapowiada. Fajnie, właśnie takie fantastyczne oderwanie. Back to Karkand było powrotem do przeszłości. Uzyskaliśmy dostęp do tych map, które kochaliśmy z poprzednich części gry. Natomiast y, ten dodatek Close Quarters, y, no to było sięgnięcie po bliskie przestrzenie, a teraz w następnym dodatku dostaniemy przestrzenie otwarte, walkę na duży dystans przy użyciu pojazdów opancerzonych. Fantastycznie, fantastycznie. Panowie z DICE jak najbardziej spisali się na medal, przynajmniej spisują się w planach na medal. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. Myślę, że dobrze, będzie w co grać, będzie w co pokazywać, będzie co pokazywać. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trochę podekscytowany, nietypowy. Mówił do was Rock. Do zobaczenia na polu bitwy. Hej!
I wanna look and feel years younger, baby.